Poczuj królewski aromat kawy Jacobs Kronung. Wszystkimi zmysłami. Dzięki procesowi mielenia chłodzonych ziaren kawa Jacobs Kronung zachowuje całe bogactwo aromatu. Teraz Jacobs Kronung ma prawdziwie królewski aromat.
pięćdziesiąt tysięcy produktów w hipermarketach Tesco. Wybierz te, dzięki którym podarujesz dzieciom słońce. Pomóżmy razem dzieciom.
Ślicznie wyglądasz.
Dzięki.
Musimy wracać. Masz tu plamę, nie sprała się.
Nie mam.
<laughs> Masz.
Nie mam.
Masz, pokażę ci.
Plama? Niemożliwe. Ariel to ponad dwadzieścia opatentowanych technologii i składników czyszczących działających na każdą plamę. Możesz być tego pewna. Ariel. Czystość bez cienia wątpliwości.
Gdzie jest nasza łopatka? Nie garb się. To, nakręć, dobra? Nie garb się.
Nie garb się. Nie garb się.
Nie garb się nie wystarczy. Co drugie polskie dziecko ma problem z kręgosłupem. Pomóż sfinansować program leczenia skrzywień kręgosłupa.
Ence pence, który Rold Gold w której ręce?
Pyszne, chrupiące paluszki i precelki Rold Gold. Spróbuj teraz.
Co drugie polskie dziecko ma problem z kręgosłupem. Często wykrywa się go dopiero, gdy trzeba operować. Kupując te produkty, pomagasz sfinansować program leczenia skrzywień kręgosłupa. Szukaj tych oznaczeń w sklepie.
Grupa Outdoor jest patronem medialnym akcji Podaruj dzieciom słońce.
Jest chciwy.
To moje złoto. A moje złoto to moje pieniądze.
Jest porywczy.
Nie krzycz tak, nie jestem głuchy.
I bardzo zarozumiały.
A gdzie oklaski, okrzyki na moją cześć?
Cierpi na manię wielkości. Maniakalny Louis de Funès i wielki Yves Montand w arcyzabawnej komedii Mania Wielkości w środę o dwudziestej pierwszej pięć.
Drodzy Państwo, trwa trzecia edycja akcji Podaruj Dzieciom Słońce. Każdy, kto chciałby do nas dołączyć, wystarczy, że pójdzie do sklepu i kupi towary z miejsc oznaczonych słonecznym symbolem. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. W tym roku zbieramy na pomoc dla dzieci dotkniętych wadami kręgosłupa.
Drodzy widzowie Polsatu, zapraszam Was do udziału w specjalnym konkursie związanym z programem Życiowa Szansa. A jest o co walczyć. W naszym konkursie można wygrać ten oto wspaniały sportowy samochód, w którym bezpieczeństwo gwarantuje A B S i E B D oraz poduszki powietrzne, czołowe i boczne, a także specjalne kurtyny powietrzne. Dodatkowo dwóch uczestników konkursu otrzyma nagrody niespodzianki, a zwycięzca dostanie również zestaw przypraw od producenta Warzywka, pierwszej przyprawy uniwersalnej ze znakiem jakości Q. Aby zakwalifikować się do dalszej zabawy, trzeba prawidłowo odpowiedzieć na pytanie. Czy Polska należy do Unii Europejskiej? Odpowiedz na to pytanie, wysyłając es em es a o treści tak lub nie pod numer siedemdziesiąt dziewięć czterdzieści trzy. Oglądajcie Życiową Szansę w poniedziałki, piątki i niedzielę około godziny dwudziestej. W ten sposób zwiększycie swoją szansę na wielką wygraną. Szczegóły w gazecie Telewizji Polsat. Zapraszam.